Siema, w dzisiejszym odcinku kupimy bardzo ładnego skina o nazwie Rouge Mortis. Jak widzicie, już tutaj jest w sklepie. O, widzę, że oferują mi tu... Aha, tu jest do kupienia aż cztery tysiące golda. dwanaście golda dostaję za darmo. No i teraz ogólnie tak właśnie brzmi ten Rouge Mortis. Też szczególnie dlatego go kupuję. Ma fajny głos po prostu. Dobra, więc jeszcze sobie wpiszemy. Kurde, <laughs> bym prawie to kupił. No to wpiszemy sobie V C R. I jest chyba tak, dobra, jest. No i kupujemy po prostu skina. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dobra, więc ja już y, to ściszę. No i wybieramy sobie oczywiście Mortisa. Do... O, jest, dobra, Mortisek. Coś tak dziwnie, on jest taki mały, napie... ale nie, to jest tak, on jakby idzie w naszą stronę. Zauważcie. On tak jakby idzie. <clears throat> No dobra. Więc możemy zacząć. No tak, mamy tutaj Gemgraba. Niezbyt fajna mapka. No Siege to raczej nie będę grał na Siege'u. Tutaj mamy Showdown. No jeszcze Brawl Ball, no to nie będę na pewno grał sobie Brawl Balla. No bo on nie jest tam zbyt dobry, ten Mortis. Więc zaczynamy. To nie są ogólnie jakieś wysokie pucharki, sześćset dwadzieścia pięć. Nie powinno być tak ciężko. W ogóle śmiesznie, bo ostatnio dużo odcinków z Mortisem się pojawia. On ma bardzo ładne animacje, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej. Widzę, że postacie takie oni wzięli papierowe, że wszystko mogę pokonać tak naprawdę z tych postaci. Dobra, tutaj trochę nie wiem, czy nie, niezbyt się sfokusowałem. No, zbyt się sfokusowałem, ale odstraszyłem przeciwników. Moi teammateci mogli wziąć gemy, no ale trochę <laughs> przesadziłem. Ti głupio tutaj zagrał, nie wiem po co, po co wlazł e, aż pod pociąg. Dobra, wchodź Nita pod pociąg, a nie udało mi się jej wciągnąć jednak. Że mnie tu Poco healuje. Jest, dobra, uleczył ten i nie, niestety. A tu jest niedźwiedź, no to ja nie mam szans. Przecież niedźwiedź jest chyba bez Star Powera. Dobra, no to nie ma tak źle. Jest i udało się, dobra, ale ja wolę już odejść. Wow, jak to ładnie wygląda ten ult. Taka, jak widzicie, taka burza piaskowa, taki wir. Tutaj moi teammateci znowu giną. <laughs> No nie wiem, jakoś tak oni bardzo często giną, ale przeciwnicy jakoś też specjalnie wymagający nie są. Na przykład ta dynia, patrzcie. Dobra, unik tutaj. Wezmę sobie, zgarnę szybko tego cube'a. <clears throat> Dobra, no i teraz tak.
Pyk, pyk, pyk. I sobie szybko bierzemy gemy. Więc no myślę, że nie będzie źle. Raczej mnie teraz nie dopadną. I... Idą? Idą, dobra, to ja ich tutaj jeszcze... Aj, nie trafiłem, ale ze mnie lamus. Dobra, więc udało się wygrać. Pyk, jeszcze gadżetu użyję. O, jak on dziwnie... Nie wiem, jakoś ta animacja jest taka trochę dziwna tej wygranej. Bardzo ładna, tylko taka trochę dziwna, przyznacie. I w ogóle, no to trochę, trochę jest niedopracowane, no bo na przykład patrzcie, wbiłem teraz w tego Poco, w jego nogę, albo w, no po prostu ogólnie w napis. Wbiłem mu miecz, więc no ja nie wiem. Fajne, ale no trochę chyba to jest niedopracowane jeszcze. Znaczy mogliby to zrobić, żeby to było bardziej takie logiczne i wszystko tak szczegółowo. W ogóle zobaczymy jeszcze, jakie quesciki mam. Nie no, jeszcze nie ma tych questów nowych. Więc zaczynamy kolejną gierkę. W ogóle zaraz może włączę w settings dźwięki tego Mortisa, żebyście go słyszeli. Chociaż ogólnie no to już możecie sami nawet w sklepiku sprawdzić. W jaskini treningowej, jeśli nie kupicie tego skina. Ale ogólnie ja myślę, że warto. Dobra, Dragonix tutaj. Jakiś Brock Dragonix. Mnie tutaj chce na movement porobić pewnie. Tą Pam chcę załatwić, jest, udało się. Kurde, teraz ten Brock mnie weź, weźmie, zabije. Nie no, udało mi się przeżyć, wow. Dobra, no to ja sobie szybko uciekam. O, udało mi się nawet, fajnie. Powiem wam, że Mortisem się nawet wygodnie gra na tym Gem Grabie. Nie jest źle, bo ludzie biorą też takie postacie, że Mortisem fajnie się załatwia te postacie, no i przez to no jest to wygodne. Więc no jak chcecie grać Mortisem, to wam najbardziej polecam na Gem Graba. Wow, auto aj mnie uratował. Nie, no i to jest właśnie, kiedy jestem zachłanny na gemy, tak często mam. Chciałem wziąć tego gema, zbyt pewny siebie byłem, no i tak się skończyło, że Pamka zabrała w końcu wszystko. Dobra, no to trzeba teraz coś wykombinować, żeby uratować tą gierkę. Dobra, ja tu pyk, znowu walnę i chodź tu, Pam. Dobra, jest, jest, jest. I teraz szybko uciekam. Powinniśmy dać radę, tylko niech Barley się wycofa. O, jest, super. Barley, nie idź tam, nie idź tam. eight bit nas ma bronić. Ja nie mogę. Jest, uda się, uda się, uda się, dobrze. Udało się. Jeszcze ten gadżet fajnie estetycznie. W ogóle zauważyłem, że już nie możecie, jak się skończy rozgrywka, na przykład teraz match over, to już nie można używać gadżetu na przykład estetycznie. Ja tak robiłem na przykład z gadżetem Penny i tak dalej. No ale teraz już wyłączyli taką opcję, szkoda. Gramy dalej. Gemy. Zobaczymy.
W ogóle wymyśliłem takie coś, że jeśli zostawicie tutaj dwadzieścia pięć łapek w górę, to będę kupował, jak będzie pinpack, na drugim koncie będę właśnie go kupował. Więc no myślę, że warto, bo zobaczymy, co mi wypadnie, jakie emotki. No więc was zachęcam właśnie. Nie wiem, czy tam zginęli? Nie, nie zginęli pod pociągiem. Co oni tam robią? Awki chyba jakieś. Nie wiem, Leon jeszcze nie awczy, ale ten Tick awczy. No więc mamy farta, widzę. Dobra. No to trudno. Trudno w sensie dla nich. No to raczej jest bot. Mi się wydaje, że to nie jest gracz. Nie wiem, jakoś tak gra niezbyt też fajnie. No ale to może być wina gracza, a nie, <laughs> nie to, że bot za niego gra. A myślałem przez chwilę, że to jest klon w ogóle. Nie wiem, ten Leon tak szczerze gra jak klon, więc dlatego go łatwo było pomylić. Dobra, to już sobie jeszcze tym rzucę już nie bacami, no tylko piaskiem, można powiedzieć. Pyk i pyk. Ja nie wiem, co oni robią, naprawdę, widzieliście to? Co to jest w ogóle? No i właśnie potem tacy grają, nie? Potem tacy grają i jest masakra. Jest tutaj, proszę bardzo, trik, użycie Star Powera, jakieś tutaj, <laughs> nie wiem, co ja robię w ogóle. O, jak kliknąłem gadżet, to jakby animacja się skończyła, nie wiem dlaczego. Dobra, więc poczekajcie, ja wam zrobię tak, żeby był głos samego Mortisa. Dobra, już jest. Wszystko mam nadzieję, że będzie dobrze słychać, że nie będzie mnie ledwo słychać. Jak widzicie, no fajny taki bardzo głosik, no muzykę wyłączyłem, nie wiem dlaczego on się... Aha, może on dlatego, że mam nowego skina. Siema, ogólnie to nie był zbyt dobry pomysł, więc yy, przyspieszę wam tą gierkę.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess, found myself in my regrets. I've become a little stronger now, so stronger now.
Szkoda. No ale tak to bywa. I patrzcie, on ma jednak animację przegranej X D. I to ładna. Ej, ładna animacja przegranej. Dobra, ostatnia gierka, tym razem już będzie bez głosu yy, z gry. No tak to przynajmniej wam pokazałem, tam się dowiedziałem, jaki dźwięk ma ten piasek, jak się strzela nim. No tu zamiast baców właśnie macie ten piasek. Pewnie te teksty o nietoperzach pewnie są też usunięte od tego Mortisa, nie jestem pewien, ale myślę, że tak by pasowało raczej, że to byłby taki najbardziej logiczny sposób na to, żeby on nie gadał o nietoperzach, skoro nie ma takiego ulta. Dobra, chociaż zabiłem. <laughs> Już wiedziałem, że ta Piperka mnie dobije, ale no chciałem chociaż załatwić tego, tam jedną osobę. Już sam nie pamiętam kogo. Chyba Nitę, co? Nitę albo Gina. Już sam nie pamiętam. Dobra, i pyk. O nie, coś mi jakby zlagowało, ale to może mi się tylko wydaje, nie wiem. Ona ma Star Power, co? Ta Nita chyba ma Star Power. Z tego co widziałem, tylko nie wiem który, ale mi się wydaje, że drugi, bo nie widziałem tych zielonych takich smug. Czy czego tam, co to jest? No wiadomo, to leczenie. O Jezus Maria, nie. Nie. Co ja zrobiłem? Ja nie mogę, jak spanikowałem jeszcze tym ultem. <laughs> X D. Ale tak się przestraszyłem, że teraz nagle zginę. Nie, proszę Nita, proszę wyjść stąd. Ja spróbuję tutaj movement kobry. trzy, dwa. Nie, no co my teraz zrobimy? No patrzcie. Jest! Okej, teraz raczej to już obronimy. Jeszcze tylko ja zostałem, X D. Już teraz żadnych błędów postaram się nie zrobić. sześć, pięć, cztery i co? Dobra, to sobie tu pójdę, elo. Oni nawet tam poszli, lol. Nie wiem dlaczego. Dobra, więc no jak widzicie na waszych oczach wbiłem dwadzieścia pięć pucharków na Mortisie. Oczywiście wam polecam Mortisa zawsze pod właśnie Gem Graba. No i tak jak mówię, jeśli wbijecie dwadzieścia cztery, o, no co ja gadam, dwadzieścia pięć łapek w górę, no to wtedy kupujemy pinpaka. Teraz akurat go nie ma. Na drugim koncie kupujemy tego pinpaka. Myślę, że wam się spodoba wtedy taki odcinek, no ale to zależy wszystko od was. No więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Yy, no ja polecam ogólnie tego skina. O, patrzcie, on tu ma takie jakby ten od Gina, widzicie? Tu ma takie z tyłu od Gina. Dobra, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Narka.
I bring you the gift of darkness.